Cześć, witajcie. Dzisiaj nagramy zarybianie. O, taki karaś. Zarybianie stawu. Tutaj mamy karpika. Chwila, muszę wyłowić, bo są bardzo ruchliwe. O, karp sazam. Następny karp sazam. O, następny karpik. Takie dwa okonki mam, jednego już puściłem, żeby goniły.
Ej, uważaj. Weź go rzuć dalej. Już co?
O, kolejny karpik. O, kolejny okonek, żeby one nie karłowaciały, miało co je gonić. Takie dwa karpie sazamy. Taki karaś, no niby pan mówił, że to jest złocisty, ale nie wiem, czy na pewno. Jeden królewski karp, jeden taki sazam. Dwa sazamy. One za chwilę odpłyną, jak nie, to im pomożemy. Taki karp królewski. To jest kroczek taki.
No, nie odpłynie Oliwier. No utknął.
O, taki jaź. Taki, tutaj jest karaś i karaś i mały sazam. Tutaj są same sazamy. Tutaj są jazie, karasie i też chyba i sazam też. Dużo sazamów jest. O, złote karasie, jaź. O, i też małe linki są tutaj. Taki kroczek, z trzy centymetry one mają, ale miejmy nadzieję, że urosną. Tutaj też linki i karpie sazamy. O, tutaj taki ładny złoty karaś. O, jeszcze wrzucimy ślimaka. O, taki jaź. Tutaj są jeszcze linki, jazie i karpie. To je tak wpuścimy. Dobra, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli będziecie chcieli następne zarybianie, dobijcie do dziesięciu łapek. Liczę na waszą subskrypcję. I na razie, cześć.